Witajcie, moi drodzy, na kanale. Zapraszam oczywiście do subskrypcji. A moi drodzy, jestem na wydmach. Zobaczcie, jakie miejsce. A, prawie nie ma w ogóle roślinności. Można powiedzieć miejsce, hmm, w którym nie ma życia. <clears throat> Więc wyobraźcie sobie, że jesteście na pustyni i są skorpiony, są jadowite węże, inne jadowite paskudztwa, a z każdej strony grozi wam śmierć. Nie ma wody, nie ma pokarmu. Hmm. Nieciekawa sytuacja, prawda? Moi drodzy, Jezus przez Ducha Świętego został zaprowadzony na, na pustynię i tam jego wiara została doświadczona. A, i Duch później go poprowadził z tej pustyni w swojej mocy. I dopiero wtedy jego służba została, że tak powiem, uwolniona. Dopiero wtedy uzdrawiał, wyganiał demony, czynił znaki i cuda, z martwych wzbudzał. Kochani, pytanie jest takie, czy my daliśmy się Duchowi Świętemu poprowadzić też w takie miejsce? Czy nasza wiara na miejscu pustynnym została doświadczona? Jeżeli nie, hmm, to może tu jest odpowiedź, dlaczego nie żyjemy w mocy Bożej.